No w każdym razie. Nie, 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 to było poukładane. Cześć, z tej strony Ivy. Dzisiaj można powiedzieć, że odcinek będzie polegał na wykładaniu kart, jako że nadszedł ten dzień, w którym uchylę rąbka tajemnicy i pokażę Wam, jakie konkretnie karty znajdują się w kolekcji Ivy. Myślę, że będzie to odpowiedni filmik dla osób, które są ciekawe, ile tak naprawdę jesteśmy realnie w stanie z tego przez rok wyciągnąć. I oczywiście tutaj malutka gwiazdeczka przy moim szczęściu, które jeżeli jesteś <laughs> moim widzem, to doskonale zdajesz sobie sprawę, że nie jest jakieś wybitne. Więc można powiedzieć, że jeżeli mi udało się przez rok zdobyć tyle i takie karty, no to z pewnością dla Ciebie jest nawet większa i lepsza szansa. W ramach wprowadzenia dzisiaj ten odcinek będzie taki bardziej gadany, będzie mieć różne części, tak planuję przynajmniej. Zacznę od tego, że moja przygoda z kartami Pokemon zaczęła się na dobre rok temu, konkretniej we wrześniu 2021 roku. I co się wtedy stało? Do oferty McDonald's weszły karty, które były, z tego co pamiętam, powiązane z 25-leciem. I pamiętam, że zapanował wtedy mega chaos. Każdy był totalnie napalony, każdy był totalnie zdeterminowany, żeby zdobyć tego słynnego Pikachu Holo. Tak swoją drogą gwiazdeczka, <laughs> nie udało mi się go zdobyć do dzisiaj. Ale to jest nieważne. Tych boosterów i tej kolekcji McDonald's postanowiłam tutaj Wam nie pokazywać, bo nie jestem w stanie sobie nawet przypomnieć, jakiej konkretnie ilości boosterów posiadania byłam, a jako że dodatkowo tego Pikacza nie mam, no to uważam, że totalnie nie ma się czym chwalić. Jeśli chodzi o dzisiejsze łupy, są to najlepsze karty, oczywiście z pominięciem większości kart V, bo sorry, jeżeli miałabym Wam jeszcze je pokazywać, to myślę, że ten odcinek trwałby tutaj z pół godziny, jak nie dłużej. Mam nadzieję, że i tak teraz nie będzie. I tak a propos wszystkich kart, które Wam dzisiaj pokażę. Są to karty, które zdobyłam na przestrzeni roku. Zdobyłam, to znaczy bardziej wyciągnęłam, bo z nich wszystkich kupione będą tylko dwie, o czym oczywiście Was poinformuję, które to były i zdecydowałam się akurat na te dwie sztuki i dlaczego, to też o tym powiem. Co mogę powiedzieć? No to wydaje mi się, że jeżeli tutaj oczekujecie czegoś niesamowitego, no to już Was tutaj lekko uprzedzę, że no może nie być aż tak szałowo. W każdym razie ostatnio policzyłam i udało mi się doliczyć, że z tych różnych boksów, pudełek, booster boxów i tak dalej, i tak dalej, otworzyłam 526 boosterów. I swoją drogą myślę, że ta informacja będzie takim fajnym punktem odniesienia, czy waszym zdaniem na tyle boosterów to, co Wam dzisiaj pokażę, to jest satysfakcjonująca ilość dropów. Oprócz tego sam ten temat oczywiście pozostawia bardzo duże pole do dyskusji, więc kochani, jeżeli Wam tylko coś przyjdzie na myśl, macie jakieś uwagi, coś chcielibyście dodać od siebie, sekcja komentarzy jest totalnie dla Was. Więc proponuję Wam, pozostajmy w kontakcie i dajcie znać, co tam myślicie. Jaki jest plan na ten odcinek? W pierwszej części odcinka pokażę Wam, co znajduje się konkretnie w tym albumie, który, no muszę przyznać, no cały czas mi się tak samo podoba. W drugiej części za to mam tutaj część kart takich popakowanych w toploaderach. O, tak złapię je ładnie. Dodatkowo są one pozaklejane przeze mnie, tak w ramach bezpieczeństwa. Oczywiście tych kart w toploaderach mam troszeczkę więcej niż to, chociaż już i tak uważam, że ta ilość, jak na to, że nawet nie umiem tego utrzymać dobrze w dłoniach, no już coś tam fajnego może zwiastować. Może i formuła odcinka jest dzisiaj nieco inna niż zawsze, ale to, co się nie zmienia, to to, że jak zawsze <laughs> chciałabym Was serdecznie zaprosić na sklep internetowy pokeshop.pl, na który Was serdecznie zapraszam. I jednocześnie przypominam, że na hasło Ivy otrzymacie aż 5% rabatu na cały asortyment, więc myślę, że totalnie warto skorzystać. Albo przynajmniej obczaić. Szczególnie, że mają takie fajne okazje dnia. A taka okazja dnia i mój kod Ivy 5% razem wymieszane, wiecie co daje? Eksplozję. Nie wiem, co z tego wyjdzie, to jest najnowszej generacji, że tak powiem, konstrukcja, która przypomina nieco lagę Mikołaja. W każdym razie mam nadzieję, że tutaj jakoś to sensownie zobaczycie. Myślę, że co bardziej wprawione oko lub osoba w temacie, to co od razu pierwsze pomyśli na samym początku, Shining Fates. Idąc od samego pierwszego rzędu, mamy tutaj oczywiście promki z pamiętnych trzech puszek, które muszę przyznać, że jako produkt zrobiły na mnie dość fajne wrażenie, bo miały 5 tych boosterków. I przypominam, że jeżeli chodzi o ten sam dodatek, był on naprawdę, można powiedzieć, bogaty w dropy, więc bardzo łatwo można było osiągnąć satysfakcję. Zatem skuszona tym faktem zdecydowałam się kupić trochę tych też boosterów siłą rzeczy, no co oczywiście zaobfitowało w takie oto między innymi Rillaboomy V w ilości sztuk 3, ale z tego co się orientuję, to była karta, która no prześladowała między innymi Dominika TCG, który jeżeli to ogląda, no to serdecznie pozdrawiam. I jeśli chodzi o dolny rząd, mamy tutaj, jak widzicie, dwie formy Eternatusa, Eternatus V i Eternatus V Max. I muszę Wam powiedzieć, że były to pierwsze karty takie czarne, które ja tutaj trafiłam. Teraz, żeby nie było, przejdziemy sobie na stronę lewą. Mówiłam, że nie pokażę wielu kart V. W każdym razie mam tutaj między innymi taką kartę V, która stanowi promo z Cinderace'em, tak samo z Boltantem. Te możecie kojarzyć z nie tak dawnych odcinków, a szczególnie ten Lumineon teraz mega mi się dobrze kojarzy przez to, że z tego właśnie Trainer Toolkit wyciągnęłam m.in. Garchompa V z Cynthią. Oczywiście mamy tutaj kontynuację motywu Shining Fates, a tutaj na ostatniej pozycji jest promka z Pikachu. Tutaj przechodzimy już do fajniejszego moim zdaniem kalibru, jako że są to karty Trainer Gallery. Jak widzicie, postarałam się tutaj posortować je dodatkami. Jeśli chodzi o pierwszy rząd, mamy tutaj Brilliant Stars, który jak widzicie tutaj za szczególnie mi nie zaobfitował, ale muszę przyznać, że mega cieszę się z tego Jolteona, którego mam nadzieję tutaj możecie dobrze sobie dostrzec. Tak jak kiedyś youtuberzy, no mam nadzieję, że wy tutaj coś widzicie. Co mnie tutaj troszeczkę rozbawiło, jak sobie robiłam porządek w tych kartach, to to, że popatrzcie, kolejny dodatek Astral Radiance zaobfitował u mnie w podwójne sztuki Abomasnowa oraz Frosmotha. A jeśli chodzi o ostatni rząd, no to jest on, można powiedzieć, taki dość urozmaicony i na tych kartach tak się fajnie dużo dzieje. Mamy tutaj oczywiście Wyrdeera, galaryjskiego Obstaguna oraz Bronzonga. Jeśli chodzi o drugą część Trainer Gallery, tak, to naprawdę wszystkie Trainer Gallery, które wyciągnęłam. Mamy tutaj Charizarda, Hisuiańskiego Arcanine'a i ku mojej wielkiej uciesze oczywiście Pikachu. Ale możecie tak popatrzeć tutaj nieśmiało, co tak tutaj fajnie miga w takich srebrnych ramkach. Otóż miałam raz przyjemność otwierać na swoim kanale booster boxa z dodatku Battle Region, który to jako na jednego booster boxa obdarował mnie swoim wnętrzem trzema sztukami kart typu CHR, a konkretnie Roserade'em, Kleavorem oraz Hoothootem. I powiem Wam, że ta karta tego Hoothoota zrobiła niemałe, no powiedzmy nie zamieszanie, ale wzbudziła mega zainteresowanie innych, że udało mi się ją trafić. I wiecie co, ja uważam, że to jest, może i to jest prosta karta, ale jest naprawdę tak piękna, a dodatkowo te srebrne ramki oraz to wykończenie tego holo takiego, takie bardzo subtelne, które teraz możecie tutaj zobaczyć. No, myślę, że to jest idealna karta, która potwierdza regułę, że w prostocie siła. Jako że trafiłam również Cyllene, no to postanowiłam wsadzić ją koło swoich japońskich kolegów, żeby się tak fajnie tutaj dopełniała. Więc przechodząc do kolejnej strony, no to jest jedna z nielicznych kart typu trainer, która się tutaj ostała w tym albumie. Właściwie sama nie wiem czego, bo taki sam odpowiednik Marnie schowałam sobie do toploaderów, więc może powinnam to faktycznie przenieść. Kontynuacja motywu promek.
Ta, nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc, do czego została dodana. W każdym razie wiem, że to było takie mega nieintuicyjne i to było takie promo, które wypadało ze środka, że nie było widać w ogóle na zewnątrz, że ta karta będzie dodana, tylko było dodane w opisie. Kolejny komplecik z konkretnego produktu. Z tego co pamiętam, są to promki z Chesta, takiego zielonego, który otwierałam na kanale. Pamiętam, że mega mi się wtedy ta ilustracja podobała i muszę przyznać, że nic się z perspektywy czasu nie zmieniło. Tutaj oczywiście mamy pary Glaceon V, V-Star, tak samo odpowiednik jego w trawiastej formie, czyli konkretnie Leafeon V-Star, Leafeon V. A że jeszcze są dodatkowo do siebie zwrócone pysiami, no to tym jakoś tak bardziej mi to pasowało. Jedna z, myślę, fajniejszych stron w tym albumie, a konkretnie jest to strona oczywiście z full artami. Jako że tutaj <laughs> trochę przycina widzę w kadrze tą Starmie, ale mam ją w ilości sztuk dwóch. Swoją drogą bardzo liczyłam na to, że trafię tą alternatywną wersję tej karty, tą, gdzie jest Misty oraz Starmie, ale niestety skończyło się na dwóch sztukach Starmie. Lucario, podwójna Hoopa V, Flareon V, Kleavor, którego możecie kojarzyć z ostatniego odcinka, Gallade V, Aerodactyl i Wyrdeer. Przechodzimy do kolejnej strony, która przeze mnie została nazwana taką stroną z kulkowym holo, chociaż tak widzicie nie do końca, bo mamy tutaj dwie karty typu Amazing Rare. Swoją drogą w tych światłach to ten Kyogre naprawdę fajnie połyskuje. Całe Mad Party na samej górze. Tutaj mamy Mimikyu, która została z tym holo wypuszczona, z tego co pamiętam, w jednym produkcie, który można było w jakiejś sieciówce w Stanach zdobyć, a nam dodano do jakiegoś produktu. Tego pamiętnego Slowpoka pamiętam z Blistra. Ostatni rząd wypełniają karty z charakterystycznym logo. 3 razy Liepard z Brilliant Stars oraz raz Hisuiański Samurott Astral Radiance. Oczywiście pochodzą one z pudełek Build and Battle. I tak, naprawdę zdarzyło się tak, że z trzech różnych pudełek wyciągnęłam 3 razy Lieparda. Idąc dalej, mamy tutaj taką charakterystyczną stronę, która wypełniona jest kartami typu VMAX. Jak widzicie, dodatki są przeróżne. W każdym razie kolorystyka ich jest tak dość podobna. I wiadomo, VMAX to VMAX. Myślę, że tutaj nie ma się co szczególnie zagłębiać w ten temat. Kontynuacja motywu VMAX. Tutaj więcej kart promo, konkretnie z puszek. Mityczne gąbczaki, oczywiście Victini również do nich należy. Tutaj trochę kart promo z hisuiańskimi ewolucjami. I na wypełnienie tak randomowo Steelix EX, który wypadł mi z któregoś z dodatkowych boosterków z jakiegoś starszego dodatku. Kolejna strona zawiera czteroczęściowego Morpeko V i karty z kulczanym holo, które możecie kojarzyć z ostatniego odcinka. Ja generalnie to tak możecie powiedzieć, że nieco wypycham ten album tymi promkami i owszem, tak to wygląda, bo jeżeli coś wydaje mi się za fajne na album, no to po prostu daję to do top loaderów. Tutaj taka strona poświęcona Eevee i jego ewolucjom. Są to głównie karty, które można było znaleźć w blisterach, oczywiście oprócz tych promo, które były w dedykowanych puszkach, puszka Umbreona, Espeona oraz Sylveona. Tutaj takie dopełnienie do tego kulczonego holo. Mamy tutaj stronę poświęconą Radiantom. Jak widzicie, mamy dwa razy Heatrana, raz Greninja, Kagayaku, Hawluchę, jedyny Radiant, to znaczy Kagayaku, które wyciągnęłam z japońskiego Battle Region. Oczywiście powtórka Radiant Gardevoir oraz trzy takie złote, świecące Radiant Steelixy, więc jak widzicie u mnie Radianty totalnie się dublują i triplują, <laughs> czy jak to się tam mówi. W pierwszym rzędzie to oczywiście wszystkie ukryte Ditto bez odklejonych naklejek. Stwierdziłam, odkleję sobie jednego, dwa, resztę sobie zostawię i tak wsadzę do albumu. Udało mi się w trzech formach Ditto znaleźć. Tu alolański Exeggutor V jako karta promo. I nie wiem, czy jest sens Wam tutaj tak pokazywać za bardzo ten set Pokémon Go. Jak widzicie, a może tak tylko przelecimy, że niestety nie udało mi się jeszcze zebrać tego kompletu całego. Oczywiście Secret Rare'ki niektóre mam w toploaderach, więc i tak całości jako tako nie zobaczycie. No ale jak widzicie, no jakąś tam porządną część już zebrałam. Tutaj nieco ciekawsze rzeczy można znaleźć, można powiedzieć. Trzech oczywiście trainerów, karty promo z konkretnych, dedykowanych pudełek. Swoją drogą, moim zdaniem, jeden z fajniejszych produktów, jeśli chodzi o set Pokémon Go. Dalej mamy Full Arta Dragonite'a, więcej promek powiązanych z Dragonite'em. Jakby oczywiście mogło zabraknąć Radiant Eevee'ego. No to jest coś nie do pomyślenia, zatem i tutaj się on znalazł. Dalej trochę kulczanych holo promek, wersja z prezentami Bulbasaur, Charmander, Squirtle. Znalazła się strona, żeby wsadzić resztę Melmetali VMAXów, które przewijają się i tam w VMAXach, i tutaj, bo jeśli chodzi o tę kartę, no muszę przyznać, że Jakbym wygrała jakiś los na loterii, 4-5 sztuk spokojnie trafiłam. Powtórki, dość charakterystyczne promo z Pikaczem, z prezentem. Fajnie moim zdaniem wygląda tak koło siebie. Postanowiłam kontynuować ten temat i przyciągnąć go jeszcze tutaj nawet linijkę niżej. Przechodzimy do ostatniej karty w albumie, która reprezentowana jest przez osobników, przez karty typu V-Star. Fajne jest to, że udało mi się zdobyć tego Decidueye'a w wersji japońskiej oraz w wersji angielskiej. Oczywiście Samurott to też japoński ziomek. Zawitał tutaj z dalekiej Nihoni. Tutaj Drapion, powtórka hisuiańskiego Zoroarka. Tą stronę kończy tutaj Kleavor V-Star, który doszedł tutaj bardzo niedawno. Teraz przechodzimy do nieco takiej bardziej popakowanej kolekcji. Myślę, że fajnym takim rozpoczęciem będzie wzięcie pod lupę popakowanych kart z Celebrations. Jako że pokładam w nich jako taką nadzieję, że kiedyś będą robiły jeszcze większe wrażenie, jako że są to karty na 25-lecie, postanowiłam popakować je w toploadery, chociaż większość z Was pewnie tutaj może pukać się do głowy, no czy to było konieczne. Mam nadzieję, że coś dostrzeżecie, bo nie widziałam sensu zbytnio w odpakowywaniu tych zaklejonych tutaj folijek, bo przyznaję, że zależy mi na tym, żeby się zachowały w jak najlepszym stanie. Jak widzicie, mamy tutaj jedną z najbardziej takich, można powiedzieć, pożądanych kart, chociaż nie jest to Charizard, jest to Blastoise. Reprint base setu, ale zostało tutaj dodane logo 25, więc fajnie, że chociaż tego startera udało mi się tutaj zdobyć. Oczywiście Professor's Research, którego już każdy dobrze zna, dwie sztuki Rockets Admin. Jak już jesteśmy w temacie Team Rockets, no to wyłowiłam tego Zapdosa, z tego co pamiętam to tak dość późno, ale się udało. I tutaj następuje taka gwiazdeczka, bo to właśnie te dwie karty zostały przeze mnie kupione i są to z tych wszystkich kart, które dzisiaj pokazuję, jedyne kupione sztuki. Szczerze nie mogłam sobie odmówić tego Pikachu. Uważam, że jest po prostu przepiękny. A przy okazji widziałam, że na aukcji to jakiś gostek był, sprzedawał też tą klefę, więc stwierdziłam, no dobra, parę złotych, nie mam jej. I akurat tak dopełni bardziej ten motyw Celebrations. No, jeden z najbardziej charakterystycznych okazów, konkretnie Pikachu w ilości sztuk dwóch. Mamy tutaj różne warianty VMAXa, latającego, V oraz Surfing Pikachu. Zaczynamy od trzech kart promo, które zachowałam sobie w folijkach. Oczywiście z ETB Shining Greninja. Tego Mewtwo można było zdobyć w różny sposób, najczęściej przy okazji zakupu jakiegoś produktu. Dobra, to jest kolejna karta, którą po prostu dostałam. A oprócz tego mamy tutaj Mewtwo V, który został żywcem wyciągnięty z ETB Pokemon Go. 4 miesiące ponad od premiery tego dodatku, a ja mam wrażenie, jakby to było totalnie wczoraj. Jeśli chodzi o tę część, mamy tutaj takie, można powiedzieć, mniejszego kalibru karty, a może niekoniecznie mniejszego. Chodzi o to, że są to karty promo. Tak czy tak myślę, że w perspektywie jakiegoś tam czasu, jak ten produkt zostanie na przykład wycofany, no to będzie robiła ta karta wrażenie. Szczególnie, że jej japońska wersja, z tego co pamiętam, była jakiś taki sposób był, żeby zdobyć tą wersję. No. A i swoją drogą ten RQ Box mi się mega miło kojarzy, bo był tam pewien dodatek w postaci boostera Cosmic Eclipse, którego dropek no, będzie tutaj troszeczkę później. Mamy dwie pamiętne promki z Flareona, kolejne promki z Pikachu i Zekrom oraz Reshiram i Charizard. Dwa potężne boksy. Z tego co pamiętam, jedne z takich pierwszych, większych produktów w ogóle na moim kanale i dropy z nich były naprawdę imponujące. Jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście zapraszam Was, gdzieś tam pewnie na boczku umieszczę. <laughs> Jeszcze taka ciekawostka a propos tamtego czasu, tamtego filmiku. Zauważcie, że tam miałam jeden kolczyk. Było to w okolicy świąt wielkanocnych i niestety nie byłam w stanie dokupić sobie drugiego labreta, przez co wystąpiłam tam w wersji jednokolczykowej. Czułam się jak Jessica. Większość pewnie nawet nie zauważyła. Trzy pamiętne gagatki z niesamowitego openingu, który może nie obfitował w dropy, ale sama świadomość posiadania tych kart jest bezcenna tak naprawdę, więc jak widzicie, wylądowały one uczciwie w toploaderkach oraz zostały zaklejone, tak żeby tam jak najmniej kurzu do nich wpadało. Idąc dalej, mamy trzy Radiant wersje, dwa razy Charizarda oraz raz Blastoise'a, co muszę przyznać, że jeżeli chodzi o set Pokemon Go, <laughs> błyszczał on zdecydowanie dla mnie pod taką bardziej szczęśliwą gwiazdą. Swoją drogą fajnie się to teraz komponuje z tym tłem. Ten Blastoise no wcale nie jest gorszy, ale milutko, że aż dwie sztuki udało się upolować. W swoim życiu otworzyłam jeden booster Cosmic Eclipse i pochodził on właśnie z RQ Boxa i kochani, udało mi się wyciągnąć kartę, której no można powiedzieć, pożądałam. No jak ją tylko zobaczyłam, to stwierdziłam, jejku, to jest serio jedna z lepszych kart, które można stamtąd wyciągnąć, więc i akurat tak się złożyło, że tak ją wyciągnęłam. O, tutaj mamy takiego gagatka, zwanego galariańskim Moltresem V w wersji full artowej i wydawał mi się on zbyt fajny i zbyt cenny za to, żeby go wsadzić do albumu. W związku z tym stwierdziłam, że podoba mi się wystarczająco na tyle, że zasługuje na swój oddzielny top loaderek. Przechodzimy do takiej trójeczki kart V z Trainer Gallery. Udało mi się wyciągnąć Umbreona, ale jak widzicie, jeśli chodzi o centering, no jest gorzej niż tragicznie tak naprawdę, co nie zmienia faktu, że Umbreon to Umbreon. Niech sobie tutaj ładnie chłopak siedzi. Dalej mamy Mimikyu V. Czasami to i do mnie szczęście się nieco uśmiechnie, tak, a szczególnie w przypadku tego Garchompa, gdzie totalnie, naprawdę totalnie nie spodziewałam się, nie oczekiwałam, że trafię nic fajnego i akurat z takiego niepozornego Trainer Toolkita został on wyciągnięty. Jedną kartę z typu czarnego Trainer Gallery. Co prawda mogłam ją wsadzić też do albumu obok tam na pierwszej stronie, ale Mew to Mew. Niech sobie siedzi w toploaderku. Karty typu Trainer. I wiem, że wiele z Was nawet nie fatygowałoby się, żeby jakoś tam szczególnie je chować, ale muszę powiedzieć, że są to karty, które na samym początku zrobiły na mnie fajne wrażenie, jako że przedstawiają postacie, a nie Pokemony. Stosunkowo ciężej można je trafić niż, nie wiem, chociaż w sumie nie sprawdzałam teraz, nie pamiętam dokładnie, czy statystycznie łatwiej trafić VMAXa, czy kartę typu Trainer. Mam teraz motywację, żeby dowiedzieć się kolejnej rzeczy. Można powiedzieć, że po prostu u mnie figurują tutaj tak przechowywane. Coś ładnego, żeby pocieszyć oko. Phoebe, Gloria. Z tej Glorii mega się ucieszyłam, jako że jest to jedna z najbardziej pożądanych bohaterek. Oczywiście Cynthia. <gasps> Gdzie, Cynthia, lecisz? Oczywiście Cynthia tutaj nie ustępuje kroku. Pamiętna Marnie. Ten Marnie Premium Collection Box, pamiętam, że miał on 7 boosterów i każdy, to znaczy większość z nich coś mi tam fajnego przyniosła. Nawet nie wiem, czy nie jakieś karty Rainbow? Nie jestem pewna. W każdym razie pamiętam, że byłam wręcz zachwycona. Nie dość, że udało mi się zdobyć tego boksa, to jeszcze te piękne promki, a szczególnie ta, no nie oszukujmy się. Przyznać się, kto kupował Marnie głównie dla tej karty. Przechodzimy do jednych z ostatnich kart, a jak widzicie, coś tutaj połyskuje na tęczowo, więc tak pokrótce przedstawię Wam karty typu Rainbow, które tutaj są w mojej kolekcji. Misfortune Sisters. Ten to był właśnie pierwsza karta typu Rainbow. Ta albo Duraludon, ale wydaje mi się, że to raczej ta. Tak, tutaj mamy od razu tego Duraludona, oczywiście Evolving Skies. Wydaje mi się, że ta karta pochodzi z Pikachu i Zekrom i Reshiram Charizard, któregoś z tych boksów. Możliwe, że się nawet mylę, no ale nieważne. Powiedziałabym, że nie tak źle jak na to, że są to V-Star, a tutaj tych regularnych, no to widzicie, jakoś też tak szałowo dużo nie ma. Oczywiście nie mogłoby się obyć bez kart złotych. You can stand under my umbrella, jak to śpiewała jedna z bardzo topowych piosenkarek młodszego pokolenia. Ale jeżeli akurat dopadnie nas deszcz, a nie jesteśmy w stanie się przed nim schronić, no to wtedy z pomocą przychodzi nam daszek, między innymi Temple of Sinnoh. Ta karta wygląda naprawdę świetnie. Jeszcze ten Murkrow, który tutaj został obdaszony również outline'em. Dobra, czyli najlepsze pewnie zostawiłaś na koniec. Co można uznać za najlepsze, jeśli chodzi o karty? No pewnie jakieś alt arty, nie? No przynajmniej ja bym tak pomyślała. Jeśli chodzi o te, to mega żałuję, że nie jest ta powiązana z Mewtwo, tylko ta druga z Conkeldurrem, ale okej, alt art to alt art, old art właściwie. Potem jak montuję, to nieraz krwawią mi uszy, ale nieważne. No i ostatnia ta karta, która można powiedzieć stanowi swojego rodzaju taką moją dumę, jeśli chodzi o old arty, Beedrill V. Może Wam potencjalnie wypaść z dodatku Astral Radiance, który muszę przyznać, że na tle Lost Origina i Brilliant Starsa dość mnie rozpieścił, bo wyciągnęłam i tego Garchompa V, i tego Beedrilla V, dlatego też zamyka ona dzisiejszy odcinek. Ale kochani, umówmy się, czym byłby niedzielny odcinek u Ivy bez honorowego boosterka? Mam tutaj jedną sztukę Astral Radiance, zatem tak przed chwilą wychwaliłam ten dodatek, więc teraz nie powinien przynieść mi tutaj obciachu. Mroczna energia, Bisharp, Purugly, Azelf, Bronzor, Rowlet, Oshawott, Scyther, Sandler, Hisuiański Arcanine. Ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest Regidrago. Cofam to, co mówiłam. No i kochani, tym oto sposobem dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż jest on taki zmieniony, no to ciekawość niektórych z Was została zaspokojona. Być może nasunęły się Wam jakieś myśli, refleksje. Jeżeli tak, no to proszę, podzielcie się ze mną. Sekcja komentarzy totalnie jest do Waszej dyspozycji. Ja na dyskusję jestem totalnie otwarta, więc możecie tam szaleć. Oczywiście w ramach rozsądku i nie tak niecenzuralnie, bo będę musiała Was shadowbanować. No, w każdym razie, jeżeli jesteś ze mną do tego momentu, no to jeżeli filmik Ci się podobał, proszę przyciśnij łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, a chcesz być na bieżąco z najnowszymi treściami, zachęcam do pozostawienia subskrypcji. A i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!